Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach. Jeżeli chodzi o wasze komentarze, za które jestem bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny, w końcu się jakiekolwiek pojawiają, także e, to jest tak naprawdę i, na, i mój, i, i wasz oczywiście, i moja, i wasza zasługa oczywiście. E, więc tak, pierwsza, pierwszy komentarz na liście jest od Mariusza. E, Kraltech, jeżeli chodzi o modyfikacje, które dodają coś w late game'ie. Zobaczymy, zobaczymy. Ja sobie między odcinkami go sprawdzę, także, także mam nadzieję, że, że będzie na, na, naprawdę fajny i, i na pewno wtedy go oczywiście dodamy. Jeżeli chodzi o komentarz Bemiego, Bemi, um, wiem, e, a grę mam tak naprawdę po angielsku, ponieważ większość e, tak naprawdę rzeczy, które gdzieś tam są chociażby dodawane z e, modyfikacji, są, e, są po angielsku i troszkę mi rzeczywiście przeszkadza połączenie języka polskiego z angielskim. Mam nadzieję, że będzie, e, będzie lepiej. Zmieniłem właśnie na język polski, także zobaczymy, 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 jak będzie się grało. Kiedyś na pewno było źle, teraz może, może będzie e, lepiej. No i jeżeli chodzi o ponownie komentarz Kruszaza, Kruszas, możemy tak naprawdę ciebie dodać do naszej kolonii, bo dlaczego by nie? Nie wiem, może będziesz Blitzem, w sensie, no Blitz będzie tobą. Nieważne, nieważne. Eee, dodamy cię jak najbardziej. Tylko jak zmienia się, <laughs> jak zmienia się imię dla jednej z postaci? To jest bardzo dobre pytanie, na które bladego pojęcia nie mam. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Postać tutaj. Kruszas Wielki. Dlaczego by nie? Dlaczego nie? <laughs> Myślę, że jest całkiem nieźle. Ehm, kolonisty to Kruszas, a e, tytuł to Wielki. Zobaczymy, zobaczymy. Może będzie akurat to. Może przetrwasz dłużej niż standardowo. Przed e, <laughs> nasi ludzie, nasi koloniści z reguły wytrwali. E, no dobra. Ostatnio niestety troszkę nam tutaj stworzeń po, poumierało. Chciałbym, żebyście je jak najszybciej przenieśli. E, oczywiście gdzieś daleko. E, bardzo proszę to wykonać. No i Drizztowi w końcu się zbliża anabioza. Dlaczego?
Dead rest. Po angielsku jest to dead rest. Nie wiem, nie wiem. Ehm, właśnie, przez jeden dzień, cały dzień będzie spał tak naprawdę, żeby, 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 żeby po prostu sobie spać. Także przydałoby się nam też to ogarnąć. Jeżeli chodzi o twoje potrzeby, zobaczmy. Genetic, o właśnie, pragnienie, rekreacja. Potrzebujemy tego. Potrzebujemy tego, moi drodzy. Mo, ty idziesz go nakarmić. No i właśnie. Tutaj potrzebujemy na, jak najszybciej. dziewięćdziesiąt jeden procent. Jak tylko będzie browarek, to co tu się dzieje? Co wy robicie? Leczysz. Okej, bardzo dobrze. Jak tylko, jak tylko powstaną pierwsze piwerka, to pójdziesz spać. Potrzebuję leczenia. Dlaczego potrzebujesz leczenia? Nie powinieneś potrzebować. Właśnie. Raczej z tobą nic złego się nie stanie. Um, dobrze. Spróbujmy może tak. Ty idź się połóż. Okej. Sally. Uh, clean. Uh, priorytet... Pri, priorytetyzuj. <laughs> Okej, niech będzie. <laughs> Ulecz go generalnie, bo nam zakrwawił całą, całe przejście. Wszędzie, całe, wszystkie przejścia nam zakrwawił. A, a tak nie powinno być. Dobrze, te rzeczy zostały przeniesione. Całe szczęście gdzieś tam troszkę dalej. E, pytanko, właśnie, udało się. E, czyli dobrze to ustawiłem. Miałem nadzieję, że ustawię to tak, żeby te, które gniją, od razu zostały tutaj przenoszone, a te, które nie gniją, zostały przenoszone w te rejony. E, także, także chyba powinno być w porządku. Tu mamy przeciętnie, brudno, ajajaj, nyk. A, nie wymaga leczenia. Jackalope, Kruszas, proszę, Kruszas, czy ty mógłbyś... Priorytety utankowany, wygładzane, nie Mozes, nie Mozes. Chciałem, żebyś posprzątał, no ale najwidoczniej nie jest to na chwilę obecną możliwe. E, szkoda. Dezerter. E, Helena L- jakaś tam Lodusdo, dziewczyna ze statku is calling from nearby. E, Okej. Okay. Ona has deserted army. Okej, dobra, czyli dalej jest tak dziwny, e, dziwne, bardzo dziwne tłumaczenie. E, dobra, e, dziewczyna dzwoni ze statku, <laughs> dzwoni z niedaleka, okej. Okay. E, uciekła z Imperium e, i jest ścigana przez e, skład Loyalty, e, czyli no generalnie tamtejszą, powiedzmy, policję.
Chce do nas dołączyć, tylko problem jest taki, że jeden czempion i trzech kawalerzystów ją ściga. Um, także, no i dodatkowo e, niestety Imperium wtedy będzie bardzo niezadowolone z naszych poczynień, także, także nie, raczej, raczej w ten sposób nie będziemy tego robić. E, dostępne zostało zadanie kapsuły i robaki. Jaden Grey, wojak Empire of Galoma, czyli z Imperium, ma problem z wylądowaniem w pobliżu główny sztab krwi z, z powodu powtarzających się plag insektów. On chce przekierować, skierować insekty do ciebie, aby się z nimi uporano. To wywoła i plagę jednego gniazda. No i właśnie tu może być problem. Jedno gniazdo to oznacza dużego insekta i prawdopodobnie jednego do dwóch średnich lub małych insektów. Z tym raczej powinniśmy sobie poradzić. Cienka lekcja z materiałem do gromadzenia skupienia psychicznego zwiększa podatność psychiczną i pomaga obniżać poziom ciepła neuronowego. To raczej nam się nie e, przyda, a może... Dobra, to jeszcze chwila, to jeszcze chwila. E, Drizzt jeszcze, jeszcze dostanie zarówno piwerko, jak i prawdopodobnie zostanie uleczony. Mm, ale, ale mamy jedną, jeden, in, jedno inne zadanie, ponieważ mamy YEOMAN Ceremony, nowy poziom łącza Psi i zostanie Yeomanem. Nie do końca wiem, co oznacza ten tytuł, ale niech będzie. Niech będzie, że, że tak się stanie. Gdzieś powinni wylądować tutaj, okej. Siemano. Siemano, przyjaciele. Wiem, że z wami jest też taki bug. Można zrobić, że, że umrzecie. <laughs> Ale nie, nie będziemy tego robić. Także no. Rozpocznij ceremonię obdarzania. Dokładnie, niech wszyscy do nas dołączą, jak najbardziej. No Drizzt będzie, będzie te, tą osobą właśnie z, z tym neurołączem, czyli z magią jakby tą imperium. No i będzie trzeba mu prędzej czy później salę tronową również e, zrobić. E, tytuł wojak otrzymany przez Drizzt, czyli YEOMAN to prawdopodobnie wojak. E, medytują na swoich tronach. E, psi plemienną przeszłością medytują, okej. Grobach, najlepiej w środku, okej, dobrze. O, jakie to dziwne jest. Czytajcie sobie, zróbcie przerwę, bo naprawdę jest to e, dziwne, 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 bardzo dziwne. Dobrze, niech będzie. Mamy, mamy ten tytuł. Mamy, dostaliśmy słowo zaufania. Porozmawiaj z więźniem, korzystając z psychicznej indukcji, aby zmniejszyć jego odporność na rekrutację. Może to tylko zmniejszyć opór więźnia, ale nie może go zrekrutować. Proszę bardzo, proszę bardzo. Dowództwo bojowe. Stwórz aurę, która wzmocni... O proszę!
Jestem związany z literem, wezwanie do pracy, dostaliśmy też nowe, nowe, nowe rzeczy. E, spróbujmy, spróbujmy, dlaczego by nie? Mamy um, osobę, którą chcemy zrekrutować, Fa jest to, jak dobrze pamiętam. Um, zobaczmy, bio szukam, postać, potrzeby, tutaj, zwierzęce, dokładnie, stalowe nerwy, uprzejmość, cold inclined, czyli woli, jak jest zimno, stłumiona psychika, podatność psi. No dobrze, spróbujemy, spróbujemy. Słowo zaufania do Fa. Będzie minus na połowę jakby. Co już opuszcza swoją gardę. Właśnie, opór dwa i dwa. Bardzo ładnie, udało się. E, także kolejny, kolej, kolejna, kolejna jakby próba rekrutacji powinna, może, właściwie może, a, a nie, nie powinna, tylko może się zakończyć um, wygraną, że się uda, w sensie <laughs> nie do końca wygraną. Dobra, co tutaj się dzieje? E, tu mamy sfermentowane, dobrze. Trzy. Okej. Mamy browarka. E, napełnianie bełczka fermy, wyposaż, weź, wypij. Czy to ci pomoże, przyjacielu mój sympatyczny? I teraz potrzeby. Znieważona, I'm dislike xenotype. No dobrze. No dobrze, jest bardzo w porządku, jest bardzo w porządku. Poślubienie sali, ciepło alkoholu. Wspaniale, moi drodzy, wspaniale. E, udało nam się to. E, udało nam się jego nastrój poprawić na bardzo, bardzo, bardzo fajny poziom. Bardzo fajny. Nie powiecie, że nie, bo, bo, bo naprawdę fajny. Dobra, e, ty to e, robisz tu anabiozę, czyli Defrest. Ogarniemy. Sobie chwilkę odpocznij, przyjacielu mój sympatyczny. Mam nadzieję, że szybko ci to e, minie. Wstaniemy. Pozostało cztery dni, to było jeden dzień. E, no dobra, trudno, trudno. E, udało się zrobić miecz typu Gladius, co jest bardzo fajne, ale e, przy, tak naprawdę przy okazji powinniśmy zrobić storage, storage na Weapons Cabinet. Dokładnie i raczej, raczej chciałbym to zrobić ze stali, ponieważ dzięki temu, dzięki temu tak naprawdę zabiegowi um, będzie to troszeczkę jednak bardziej wytrzymałe, przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj mamy postęp pięć i osiem dni, także już jest na e, bardzo zadowalającym poziomie. Już niedługo będą kolejne browary i kolejne browary będziemy mogli sobie sprzedać komuś. E, teraz tak, tutaj wyczyść wszystko i w jednym chcemy mieć bronię, a w drugim chcemy mieć strój. Tylko strój Na razie zróbmy w ten sposób. Na razie zróbmy w ten sposób strój. Właściwie niech będzie, niech będzie. Nowy rekrut Fa. E, witamy bardzo, bardzo serdecznie. Jackalope obiecała wolność wyboru Fa i poprosiła o przyłączenie się. Akceptuje i dołącza do społeczności. Czemu Jackalope? A, okej, że, że jej społeczność. Dobrze, niech będzie. E, zakłada dżinsy, uprawa, bardzo fajnie, zwierzęce, to jest bardzo, bardzo, bardzo miłe, że on ma takie, takie umiejętności, jeżeli chodzi o zwierzęta. Wspaniale, bardzo mi się to podoba. No i dodatkowo też będzie sobie radził, jeżeli chodzi o sadzenie nowych rzeczy, co jest plusem dodatkowo dodatnim. Jakkolwiek by to nie brzmiało, tak uważam. Okej? Okej, dobra. Zostawmy ten temat, nie drążmy go więcej. Kolejne rzeczy, które chciałbym zrobić, bo tak naprawdę dużo gadam dzisiaj, a mało robię, co jest dość niepokojącą tendencją. Mam nadzieję, że, że mi się to będzie poprawiać z biegiem czasu. Bardzo mam na to nadzieję. Jakiś alfa biomes, to też trzeba będzie się temu przyjrzeć, bo wydaje się fajne, wydaje się naprawdę fajne, ale, ale na razie nie, na razie nie. Dobrze. Wydaje mi się też właśnie, obróbka maszynowa jest, a bodajże powinniśmy mieć już możliwość stworzenia produkcji Taylor krawiecki, elektryczny stół krawiecki. To nas bardzo interesuje. Zrób to proszę w ten sposób. Dodatkowo tutaj stwórz kopię. Troszeczkę mamy za mało drewna, także też wypadałoby ściąć drewna troszkę więcej. Wiem, że się powtarzam, daj, wybaczcie mi proszę, wybaczcie. Mam nadzieję, że nie będzie się to zbyt często powtarzać, ale, ale też nie do końca mam na to wpływ, jak to mówią. Um, także może być naprawdę różnie. Jeżeli chodzi o prąd, prądu widzę, że, że nie za bardzo mamy. Stwórz kopię. Tu możemy przeciągnąć troszkę dalej e, źródło zasilania. Potrzebne miejsce do medytacji to też będzie ważne. Mało lekarstw, czy tylko czternaście. Myśliwi nie mają broni dystansowej. Właśnie, mój przyjacielu sympatyczny, jak wyglądasz ze strzelaniem? No nie za dobrze, nie za dobrze, mój kolego. No ale wybierzemy tobie rewolwer. Niech będzie, niech będzie. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Insect hitting. Z czego my to wzięliśmy? To jest bardzo dobre pytanie, na które niestety nie znam odpowiedzi. Um, zwiększać swoje skupienie, ale nie posiadają żadnego dostępnego miejsca do medytacji. Um, koloniści preferują miejsce w medytacji w pobliżu najlepszego obiektu skupienia, z którego mogą skorzystać. Pytanie, pytanie się pojawia. Co jest tym najlepszym, najlepszą rzeczą do medytacji? Gdzieś tam było to opisane, a ja <laughs> kurczę olałem.
Tak troszkę, tak troszkę, tylko troszeczkę. Worship C. E, limit neuronów, prędkość, e, wyższe poziomy pozwolą większej ilości mocy, okej. To tego dalej nie rozumiem <laughs> za bardzo. E, wielki tron medytacyjny, tron medytacyjny niech będzie. W ten sposób zrobimy to tutaj, zrobimy to w tym miejscu. Tylko fajnie by było, żeby był z obsydianu. Skoro już mamy tu wszystko z obsydianu, to zrobimy też e, z obsydianu. O, i to jest są na zielono, czyli prawdopodobnie nam będzie to pomagać, jak rozumiem. Mam na to bardzo dużą nadzieję. E, dobrze, mamy tyle, czyli stół krawiecki. Chciałbym pelerynę, pelerynę, ale szczegóły. I to ma być... Yy, nie wiem z czego. Nie ze skór, nie z tych rzeczy. A z wełny? Poczekajcie sekundę. Drizzt miał w potrzebach e, potrzeba odzieży, pelt coat, czyli z... Z czego? No i to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. E, zerknijmy sobie tutaj. E, pelt coat, peleryna. Po prostu peleryna, elegancka z peleryna, bardzo fajnie, bardzo fajnie, niech to zrobią w takim wypadku. Eee, możemy nawet zrobić ze dwie, bo dlaczego by nie? Nie widzę najmniejszego problemu, by właśnie to zrobić. Eee, pierwszy kolonista ma podarte ubrania. Zobaczmy, zobaczmy. Sprzęt. A, bo ty by... No, bo ty nałożyłeś ten sprzęt, który został zostawiony przez pewnych innych ludzi, e, których imienia nie wolno wymaga, wymawiać, bo się zdenerwuje Driztu. Dobrze, dobrze, niech tak będzie. Upadły monolit, to też będzie trzeba wszystko, moi drodzy, ogarnąć. Ciebie, mój przyjacielu, za sekundę ogarniemy, ponieważ ogarniemy, w sensie operacja będzie na tobie przeprowadzona, mój drogi, ponieważ masz ten niedobry... O, utraty pewności, okej. Okay. Masz ten współczynnik, który... Może czy sumiona psychika, który, który, który nie pozwala ciebie zrekrutować. Niezachwiana lojalność. No właśnie. I to jest, to jest ten problem. Także e, nie będziesz nam potrzebny, przynajmniej nie tak jak wyglądasz. E, nie, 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 nie w pełni, powiem może w ten sposób. E, myślę, że możemy zrobić to w ten sposób. Następnie prawą nerkę i usuń język. Bo w sumie dlaczego by nie? Eutanazja po przecięciu. Uśpi. Co to znaczy uśpi? Prowadzenie przytomności.
Tak naprawdę też będziemy mogli w ten sposób to zrobić. Co to jest inspekcja chirurgiczna? Zabieg chirurgii inwazyjnej, który pozwala ustalić, czy w organizmie pacjenta występują jakieś anomalie. To może być ciekawe, aczkolwiek na razie tego nie zrobimy. <laughs> Na razie nie, na razie nie, moi drodzy. Pytanie, czy ja mogę wyciąć nogi, bo byłoby fajnie. No dobra, ale na razie, na razie to zostawimy. Nie potrzebujemy tego robić. To mogę z kolei wyłączyć, bo to jest zasilanie tylko awaryjne, jak dobrze pamiętacie. W sali wkrótce urodzi. A ten śpi! Nie pomyślałem o tym w ogóle. <laughs> eee, dobra. Kruszas, wszyscy idziecie. Macie jej pomóc. Taką mam nadzieję przynajmniej, że jej pomożecie. Rozpocznij. E, room cleaning less. Dobra. E, sekunda, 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 sekunda. Jackalope. Nie możesz posprzątać, co? Nie możesz. E, Okej, dobra. Um, tyk, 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 tak. Dobra, no to zrobimy to po prostu w ten sposób. E, trudno. Nic nie, nic nie poradzimy. Nie poradzimy. E, rozpoczyna się childbirth. Chłop leży, chłop śpi, w ogóle nie zwraca uwagi. Ona jest w sumie ładna, podoba mi się. Wiecie, na tyle, na ile mogą się podobać piksele, ale e, no. <laughs> E, jest nieźle, jest naprawdę nieźle. Sally, Sally sobie dobrze radzi. Coś tak czuję. Taką mam nadzieję, że, że wszystko będzie e, że wszystko będzie dobrze, moi drodzy. Mało lekarstw to jest dość duży problem. Potrzebne miejsce do medytacji. Zima wulkaniczna dalej trwa. Na zewnątrz piętnaście, tu mamy dwadzieścia osiem stopni, także też nie jest źle. Okej. Final stages. Jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi, co z tego będzie. Udało się. E, zdrowe, zdrowe dzieciątko urosło. E, przejść do lokacji ty, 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 ty. Jakość osiemdziesiąt dziewięć procent. Okej. Mm, zanim, okej. Imię niemowlęcia. Imię niemowlęcia. Jakie może być imię niemowlęcia? Moi drodzy, nie wiem. E, naprawdę nie wiem. Nie wiem. Nikt się tego nie spodziewał. Akceptuj. Akceptuj. Nie. <laughs> Fa, nie. <laughs> Mo, fa, nie. <laughs> Ale dobre imiona. Dobra, nikt się tego nie spodziewał, że tak go nazwę. E, no jednak to tak na chwilę obecną przynajmniej wygląda. E, dobrze, jeżeli chodzi o małe dzieci, trzeba też zwrócić uwagę na to, żeby, e, żeby te małe dzieci miały swoje, swoje miejsce jakby. Swoje miejsce w tym świecie e, pełnym, pełnym zła i tak dalej. Także to zrobimy w ten sposób.
Tu chcemy fotel z ludzkiej skóry. Za mało w magazynie. To jeszcze dwa. Jeszcze dwie ludzkie skóry nam brakują. Couch. To mogło być fajne. Um, no dobrze, no to na chwilę obecną niestety musi wystąpić same, wystąpić, wystarczyć same krzesło. Trudno. E, tutaj też przekładamy Sally. E, no i Drizta w przyszłości. Pytanie, czy go to, to obudzi? Nie, nie obudzi go to w ten sposób. Dobra, ten chłop ogarnął. E, Okej, okay, a co tam było pod spodem? Nóż ze stali, okej, dobrze. Niech będzie. Mo, gdzie ty? Czemu ty to tak nosisz dziwnie? Nie rozumiem tego. I gdzie położyć łóżeczko? Jest łóżeczko. E, drewniane, oczywiście, że drewniane. No co to za pytanie w ogóle. E, od strony matki, od strony matki, moi drodzy. E, Blitz, czyli Kruszas, ty byłeś odpowiedzialny do tej pory za, e, za, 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 za te rzeczy. Jackalope, bardzo proszę, ogarnij sosny, mordko, ponieważ potrzebujemy sosen. Okej, jesteś w stanie to zrobić i pięknie. Powinno być git. Powinno być git. Okej, kapsuły ładunkowe gdzieś się tutaj rozbiły z żywnością. Posiłek survivalowy bardzo ładnie. Bardzo, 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 bardzo mi się to podoba. E, więcej żar- żarcia to oczywiście większa szansa na przetrwanie jako tako naszej kolonii. E, teoretycznie będzie dobrze, aczkolwiek może być różnie. <laughs> No, znacie mnie, wiecie jak to u mnie wygląda. E, bywa, bywa naprawdę różnie. Czy to zostało prze... Zasilanie wyłączone, no właśnie. Ale spada. Dlaczego spada? Samo rozładowanie pięć watów, okej. Okay. Rozumiem, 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 rozumiem. E, dobrze, Kruszas, nie śpi, kolego, sympatyczny, nie pij piwa. Proszę, ogarnij to, następnie ogarnij to, a później jeszcze dobuduj tego typu rzeczy. I powinno być w porządku, tak mi się przynajmniej wydaje. Sally może już chodzić. To jest bardzo dobry, e, bardzo dobre. Pacjenci oczekujący na operację na chwilę obecną, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, e, zrobimy pauzę, ponieważ nasz główny operacjonista, <laughs> e, w sensie no Drizzt śpi, <laughs> także na razie tego e, niestety nie zrobi. Tron medytacyjny. Widzę, że, że da... O Jezus Maria, to się nie dziwię, że tego nie chcesz zrobić, ale to musisz zrobić w tym momencie, kolego. Musisz to zrobić teraz. Później sobie rób co chcesz, nie? Ale, ale to, to ma być zrobione jak najszybciej. E, przydziel nie niemowlę. E, w sensie niemowlę nie.
Znaczy wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi. Dobra, dziecko będzie tutaj sobie e, rosło, raczej, raczej ciasno. Um, ale dzięki temu, znaczy właściwie przez to, czy dlatego, że e, nieważne, nieważne, gdzie jest Obsidian, Flagstone, czy raczej Obsidian Tile. Zrobimy to w ten sposób, tylko nie mamy części rzeczy z obsydianu. Nie, nikt nie, nikt nie zajmuje się tym. Prawdopodobnie dlatego, że nie kopiemy dalszej, dalszej drogi. Um, a to może być problem, to może być problem, powinniśmy się tym jak najszybciej zająć. Polecenia, wydobądź, robimy to w ten sposób, właściwie to możemy anulować. Tu będą kolejne drzwi, no bo drzwi są niestety bardzo potrzebne nam, żeby to jako tako przynajmniej rozgraniczyć, powiedzmy sobie to w ten sposób. E, tu będą kolejne, mm, troszkę większe już komnaty. Taką mam przynajmniej nadzieję. cztery na pięć, tutaj też chyba cztery na pięć zrobiłem. E, dokładnie tak, to możemy przejść dalej. Tutaj proszę w ten sposób zadziałać. E, to zrobimy... W sumie można zrobić to w ten sposób. I tu, moi drodzy, czekajcie. Najchętniej zrobiłbym cztery na cztery i zaczął powolutku badać anomalię. Czy jesteśmy w stanie to w ten sposób zrobić? To mnie bardzo zastanawia. Um, teraz tak, jeżeli chciałbym to połączyć ze sobą, zrobić to w ten sposób i teraz dajmy na to zrobić właśnie te cztery na cztery, żeby w każdym tym rejonie była, e, było miejsce na badanie anomalii. A tutaj, ok, i wtedy to sobie połączymy. O, tak o, jakoś tak ładnie. Tu zrobimy cztery na cztery i cztery na cztery i powinno być chyba ok. Chyba powinno być w porządku, taką mam przynajmniej nadzieję i, i, i dużą nadzieję w sumie na to, <laughs> że naprawdę będzie nieźle. Stwórz kopię, tutaj zrobimy to w ten sposób. Następnie, jeżeli chodzi o samo wydobywanie, to poproszę zrobić to tutaj. Tutaj będą pokoje niewolników, znaczy ten więźniów, a, a któryś zagospodarujemy też jako pokój niewolników. I myślę, że wtedy będzie to wszystko w porządku. Tak mi się wydaje, taką mam nadzieję, tak, tak też myślę, że się stanie. Dobrze, jeżeli chodzi o te rzeczy, raczej, raczej jest nieźle. Tu mamy jedenaście procent, sześćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć. Co za tym idzie już niedługo, już niedługo, moi drodzy. Tutaj ładnie też nam to wszystko idzie. Kruszas, w końcu ogarniasz tego typu rzeczy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. N K P E, zdrówko, nie ma żadnych problemów. Jeżeli chodzi o twoje geny, bardzo chętnie im się przyjrzę. E, szybkie gojenie ran ma to od ojca, powolny chód ma to od żo- ma, żony. E, tak, m-, e, matki w sumie. E, no to też niestety od ojca, od ojca, matka, matka. E, sk-, jasno szara skóra to chyba też ojciec, krótkowzroczność matka. Nie, czy ojciec? Chyba ty miałeś krótkowzroczność też i górnictwo. No nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Wydajność me- metaboliczna jest plus dwa, co oznacza, e, o właśnie, ksenotyp hybryda. E, co oznacza, co oznacza, że, że, że będzie potrzebował mniej jedzenia, co jest w sumie fajną, fajną rzeczą. Mnie to się bardzo podoba, powiem wam w ten sposób. E, to ogarniemy w ten sposób, to ogarniemy w ten sposób. Tutaj też poprosimy. E, jak najbardziej drzwi. Drzwi są potrzebne, drzwi są fajne, drzwi są przyjemne. E, wkopujemy się tak naprawdę dalej w górę, co, co tak do tej pory tak naprawdę rzadko kiedy mi się zdarzało e, robić. Z reguły, jeżeli zobaczycie moje let's play, gdzieś tam mamy taką małą klitkę i, i nad niej sobie działamy, a tutaj mamy zawsze troszeczkę inaczej. No także myślę, że całkiem nieźle. Dobrze, no ale to już ogarniemy sobie w przyszłym odcinku. Ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Tak, chyba dobrze to powiedziałem. E, widzimy się w kolejnych odcinkach, także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa! Zostaw lajka i suba.